Wędkarstwo jest o tyle skomplikowaną formą spędzania wolnego czasu, że istnieje tu pełna dowolność w tworzeniu własnych kompozycji zanętowych. Kompozycji, które z jednej strony mogą być bardzo proste, a z drugiej potrafią przyprawić o duży ból głowy i niepewność, czy to, co robimy, jest na ten moment słuszne. Jednym z elementów tych kompozycji jest glina, której sposób działania może okazać się zupełnie niezrozumiały dla osoby, która dotychczas nie miała z nią styczności, dlatego w tym materiale nie będę się koncentrował na łowieniu ryb. Za to stworzymy dla Was materiał, który na zawsze wyjaśni zasadę działania glin w wędkarstwie feederowym. Na wstępie chciałbym Was również przeprosić za moją niedyspozycję głosowo-nosową. Niestety choroba mnie dopadła, ale już jest coraz lepiej. Musicie zdawać sobie sprawę z tego przede wszystkim, że każdy producent pozyskuje gliny z innego źródła. Przez to też może się okazać, że kiedy porównacie glinę wiążącą marki X do gliny wiążącej marki Y, zauważycie, że są to zupełnie różne od siebie produkty. Dlatego uważam, że warto uczyć się glin korzystając z produktów tylko jednej marki. O tym, która jest najlepsza, niekoniecznie musicie kierować się ceną. Osobiście stawiam na sprawdzone od wielu lat produkty człowieka, który zna się na tym jak mało kto i to też dzięki niemu wyraźnie wzrosła popularność stosowania gliny w samym wędkarstwie. Ostatecznie wybór należy jednak oczywiście do Was. Kiedy już prześledzimy ofertę danej marki, zauważymy, że jest tego naprawdę bardzo dużo. I zanim w Polsce rozwinął się feeder, oferta ta została ukierunkowana dla wędkarzy spławikowych, gdzie rodzaj wybranej gliny ma dużo większe znaczenie. Nęcenie podczas łowienia na spławik odbywa się poprzez wrzucanie do wody kul, których pracę reguluje się odpowiednimi proporcjami gliny wiążącej, rozpraszającej bądź też ziemi torfowej. Z połączenia właśnie tych trzech produktów uzyskujemy albo wolniejsze tempo obsypywania się kuli, albo odwrotnie, szybsze rozłożenie się kul i stworzenie wyraźnego obłoku na dnie. W zasadzie wędkując feederem również możemy osiągać takie efekty, natomiast w praktyce jest to możliwe również dzięki zastosowaniu konkretnej budowy koszyka, jego pojemności, stopnia ściśnięcia mieszanki i oczywiście nawilżenia. Od bodajże dwóch lat staram się maksymalnie ograniczać, jeśli chodzi o tworzenie własnych kompozycji zanętowych. Jak widzieliście nieraz stawiam na jedno, maksymalnie dwie zanęty, a to wszystko uzupełnia jedna bądź dwie gliny. Wszystko po to, aby wędkarstwo było prostsze, a ja zawsze miał pewność, że to, co robię, jest sprawdzone. Moją ulubioną gliną jest glina rzeczna i niech Was nie zmyli jej nazwa. Stosuję ją praktycznie wszędzie, ponieważ jest to produkt dla mnie doskonały do łowienia feederowego. Charakterystyczną cechą tej gliny jest to, że jest bardzo lepka, natomiast w wodzie dosyć szybko puszcza, tworzy taki stabilny, ciężki stożek. Dzięki temu nawet troszkę przemoczoną mieszankę mogę bez obaw stosować, bez obawy o to, że wrócę z powrotem z moim towarem. I w moim odczuciu to jest właśnie klucz skutecznego łowienia na feeder. Koszyk powinien w całości dotrzeć do dna, a następnie w ciągu dosłownie kilku sekund uwolnić całą zawartość. I niezależnie czy wędkujemy w wodach stojących, czy nawet w bardzo wartkich rzekach, zawsze musimy doprowadzić do tego, by to, co wrzucamy, na tym dnie zostało, a absolutnie nie może to do nas z powrotem wracać. Drugi produkt, bez którego osobiście nie wyobrażam sobie łowienia przy użyciu mieszanki, w której glina stanowi większość nad zanętą, to ziemia torfowa. Ziemia w połączeniu z gliną rzeczną powoduje, że tempo rozpuszczania się koszyka jest jeszcze szybsze niż przy zastosowaniu samej gliny rzecznej. Działa to po prostu jako taki spulchniacz oraz przede wszystkim barwnik. Ziemia torfowa mocno barwi, co jest, uważam, bardzo istotne i pożądane, ponieważ w ten sposób kolor mieszanki jest dostosowany do dna na zdecydowanej większości polskich łowisk. Na większości wód w Polsce stosowanie ciemnych glin i ciemnych zanęt jest najlepszym i najbezpieczniejszym rozwiązaniem, niezależnie od gatunku łowionych ryb. Nawet te bardzo duże ryby dużo chętniej podpływają, kiedy nie ma zbyt agresywnej plamy jasnej na tym dnie. Rodzi się zatem pytanie, w jakich proporcjach mieszać te gliny ze sobą oraz jaki stosunek zanęty do gliny jest najlepszy. Musicie pamiętać, że w wędkarstwie nie ma czegoś takiego jak złota mieszanka, idealnych proporcji na jakiś konkretny gatunek czy też na konkretne łowisko. Cała wiedza, którą Wam przedstawiam, jest oparta głównie o moje doświadczenia. Stworzone przeze mnie pewne schematy traktuję jako punkt wyjścia, z którego w każdej chwili mogę zrobić co tylko chcę. Przedstawię Wam teraz trzy takie wyjściowe schematy, na które decyduję się w określonych sytuacjach. Nie są to absolutnie reguły. Bardziej jest to forma rozsądnego podejścia do nęcenia, tak aby to wszystko nie było zbyt skomplikowane. A to, jaki już będzie końcowy efekt tego, zależy głównie od Waszych umiejętności technicznych, a czasami po prostu szczęścia i tego, ile tych ryb rzeczywiście w tej wodzie żyje. Pierwszy wariant to typowa leszczowa mieszanka, w której podstawę nęcenia stanowi wszelkiej maści robactwo. I to właśnie jokers, ochotka, cięta dendrobena ma być największą zachętą dla łowionych przeze mnie ryb. Proporcja ta wynosi trzy do jednego gliny rzecznej do ziemi torfowej. W ten sposób uzyskacie dosyć ciemną, ale jednocześnie ciężką i stabilnie leżącą na dnie mieszankę. Ona nie chmurzy zbyt mocno, dzięki temu nie jest też tak atrakcyjna dla wszelkiej maści drobnicy. Nie ma w niej również zanęty, zatem tym bardziej działa bardzo selektywnie. W zasadzie mogę powiedzieć, że sprawdza się ona przez cały rok, wszędzie tam, gdzie żyją leszcze po prostu. Drugi wariant jest to mieszanka leszczowa również, ale oparta o tą samą proporcję gliny do ziemi, czyli trzy do jednego, natomiast różnica polega na tym, że uzupełniam ją niewielką ilością zanęty spożywczej. Powiedzmy, że tak na trzy litry mojej mieszanki glin dodaję litr zanęty. Oczywiście nigdy nie mierzę tego w bardzo dokładny sposób, bo to nie ma większego sensu. I taki sposób nęcenia dobrze mi się sprawdzał podczas łowienia leszczy w wodach głębszych, brudnych, gdzie w jakiś sposób trzeba tą rybę zainteresować również unoszącą się delikatnie frakcją.
i samym zapachem zanęty. Zanęta będzie tutaj takim atraktorem. Ponadto dobrze się też sprawdza w okresach zimowych i w wodach z takim dosyć ubogim rybostanem. Trzeci wariant oparty jest już na zanęcie i w tym wypadku na dwa kilogramy zanęty dodaję dwa kilogramy gliny rzecznej, tylko gliny rzecznej. Ostatecznie tworzy się z tego mieszanka, w której znaczną przewagę stanowi właśnie spożywka. Doskonale sprawdza mi się, kiedy chcę łowić ryby drobne, kiedy albo wprost przeciwnie, kiedy właśnie chcę łowić duże leszcze, ale przy tym nie ma w tym łowisku drobnicy, która by przeszkodziła mi w łowieniu dużych ryb. Nie będę ukrywał, że zanęta w każdej formie jest bardzo atrakcyjna dla ryb drobnych, zatem należy tu popracować mocno nad konsystencją całej tej mieszanki. Kiedy moim celem są płocie, staram się ją jej zbyt mocno nie dowilżać, natomiast kiedy jadę na leszcze, wtedy dodaję znacznie więcej wody, aż wyczuję, że zaczynają się tworzyć takie charakterystyczne grudki i zanęta nie jest w stanie przyjąć więcej wody. Ponadto taka zanęta jest takim standardem dla mnie podczas łowienia po prostu w rzekach wszystkich ryb. Wracajcie do tego filmu zawsze wtedy, kiedy będziecie mieli dylemat co do mieszanki, którą chcecie stworzyć. Pod tym kątem wędkarstwo feederowe jest dużo mniej skomplikowane od spławikowego. I tak jak Wam wcześniej wspominałem, kluczowe jest to, aby wszystko, co dodajemy do koszyka, ostatecznie znalazło się na dnie. Traktujcie ten materiał bardzo tak poglądowo, jako taki szablon do tworzenia własnych rozwiązań i przede wszystkim nie obawiajcie się przeprowadzania zmian już w trakcie łowienia. W wędkarstwie nie istnieją jedyne słuszne teorie, które poprowadzą Was do pasma sukcesów. Trzeba po prostu kombinować, ale oczywiście z głową. Im prościej podejdziemy do łowienia, tym łatwiej będzie nam wyciągać z tego łowienia wnioski. Teraz jednak pojawia się pytanie, co z innymi glinami o innej charakterystyce. Przede wszystkim mowa tu o glinach typu argile, czyli glin rozpraszających. Są one dobre i również mogą znaleźć zastosowanie podczas łowienia na feeder. One charakteryzują się tworzeniem wyraźnego obłoku i smużą w opadzie, kiedy koszyk opada do dna. I z jednej strony może to być efekt bardzo pożądany, szczególnie tam, gdzie ryby dobrze reagują na smugę. Zwykle są to wody, w których ryby przebywają w toni z uwagi na dużą głębokość. Słup powstający w momencie opadu może okazać się dla nich interesujący i wabiący z dużej odległości, z tym, że często będą to ryby po prostu drobne, a w sezonie letnim mogą dręczyć nas ukleje i małe płotki. Na koniec chciałbym Wam jeszcze zwrócić uwagę na kilka ważnych kwestii związanych ze stosowaniem glin. Kiedy przygotowujecie mieszankę glin do wędkowania i Wasze założenie polega na wymieszaniu przynajmniej dwóch różnych odmian, zadbajcie o to, by w pierwszej kolejności połączyć je ze sobą, a w drugiej kolejności je przetrzeć. Nie powinno się tego robić odwrotnie, ponieważ nigdy nie uzyskacie takiej jednolitej barwy. Po drugie, jeśli po wymieszaniu dwóch glin zauważycie, że jest trochę zbyt sucha, Warto ją dowilżyć przed wspólnym przetarciem, ponieważ dowilżając glinę po przetarciu stworzycie sobie brzydkie grudy, które wyglądają po prostu źle. Po trzecie, średnica sita wynosząca dwa milimetry do niczego się nie nadaje. Gliny i zanęty najlepiej przecierać przynajmniej na trzech oczkach, a osobiście sam preferuję czwórki. Na mniejszych po prostu można się naprawdę zamęczyć. Z kolei jeśli miałbym przecierać na sicie grubszym niż cztery milimetry, myślę, że nie osiągnąłbym na tyle ujednoliconej barwy, żeby to wizualnie po prostu mi odpowiadało. Czwórka jest w tym wypadku najlepszym rozwiązaniem. Po czwarte, wyzbraniajcie się mieszania na sucho gliny z zanętą. W taki sposób można przygotować zanętę do tworzenia plastelinowych kul pod tyczkę, no wartę w Poznaniu na przykład, ale absolutnie nie do łowienia na feeder. Glinę zawsze dodajemy do nawilżonej już zanęty. To jest bardzo istotne, w przeciwnym wypadku pojawi się duży problem z osiągnięciem właściwej konsystencji całej mieszanki. I na koniec zostawiłem taką ciekawostkę. Jeśli już połączycie zanętę z gliną, a następnie całą tą powstałą mieszankę jeszcze raz przetrzecie przez sito, uzyskacie stonowaną, mniej pracującą zanętę doskonałą do łowienia dużych leszczy i płoci. Warto spróbować. Myślę, że o glinach powiedziałem już wszystko. Przekazałem Wam kilka prostych porad, które każdemu z Was powinny ułatwić i uprzyjemnić samo wędkowanie. Jak pewnie sami już zdążyliście wywnioskować, nie ma w tym nic nadzwyczajnie trudnego. Najważniejsze to nie kombinować zbyt dużo, zwrócić szczególną uwagę na konsystencję i jakby zrozumieć samo zachowanie tego koszyka na dnie. Im mniej będziemy kombinować, wymyślać magicznych mieszanek, tym łatwiej przyjdzie Wam wyciągać wnioski z, z każdego pobytu nad wodą. Mam nadzieję, że taka forma materiału również Wam się spodobała, a jeżeli się spodobała, to będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawicie łapkę w górę. Ponadto zapraszam również na stronę w w w kropka akademia feedera kropka p l, gdzie przeczytacie artykuły na temat właśnie wędkarstwa feederowego. Również jest tam sporo porad i dla początkujących, i dla nieco bardziej zaawansowanych. Myślę, że każdy coś może z tego mm, wynieść. Ja Wam za dzisiaj dziękuję. Przypominam również o innych naszych mediach społecznościowych, Instagramie, TikToku oraz Facebooku i widzimy się za dwa tygodnie. Mam nadzieję, że już nad wodą. Do zobaczenia.